Dół był zakopany już. Nie, cał, nie całkowicie, ale był zakopany. Ja Tomka Jaworskiego już nie widziałem.
Dzień trzynastego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku rozpoczął się dla setek tysięcy Polaków jak każdy inny, ale nie dla Tomka Jaworskiego. Po pomyślnie zdanej maturze właśnie tego dnia Tomek przeszedł pierwszy etap egzaminu na Wydział Architektury. Rozpoczynał się weekend. Dla maturzysty i jego znajomych pogodny wieczór, urodziny kolegi i zaliczone egzaminy były doskonałą okazją do wspólnego spotkania się przy ognisku, wypicia piwa i wesołej zabawy. Około czterdziestu młodych osób, znajomych Tomka Jaworskiego i jego kolegi Jarosława, spotkało się przy ognisku około dwudziestej w Parku Młocińskim. Tak wspaniałe i radosne zakończenie dnia miało dla maturzystów skończyć się już niebawem. Dla Tomka Jaworskiego był to ostatni wieczór w gronie przyjaciół i kolegów z klasy. Ostatni szczęśliwy. Zwłoki Tomka Jaworskiego policja odnalazła tydzień później, zakopane nad kanałem Żerańskim w dole głębokim na osiemdziesiąt centymetrów.
Osoby, które, które były tam na miejscu zdarzenia, funkcjonariusze policji, zarówno kobiety i mężczyźni, to naprawdę widać było, że niektóre z tych osób, chociaż wszyscy staraliśmy się nie podchodzić emocjonalnie do sprawy, ale widać było u niektórych z nich, nawet u facetów, łzy w oczach.
piętnastego czerwca cztery śmiertelne ciosy nożem w serce zadał mu Tomasz Kobus. Zabójstwo zaplanowała Monika Szymańska. Kobusowi i Szymańskiej pomagał Marek Schmidt. Ta trójka wpadła w ręce policji po trzech dniach poszukiwań. Przy wykorzystaniu materiałów filmowych z wizji lokalnych i z pomocą osób pracujących przy tym śledztwie spróbujemy zrekonstruować te makabryczne godziny okrutnej zbrodni na maturzyście z warszawskiego Żoliborza, Tomku Jaworskim.
Od wieczora w barze na Górce, położonym na granicy Warszawy i Łomianek, przesiadywała grupa młodych mężczyzn zwana Łomiankową. Tradycyjnie pili dużo piwa i jedli grillowane kiełbaski. O północy do baru na Górce wchodzą pijani Marek Schmidt, Monika Szymańska, Robert Wojcieski i Tomasz Kobus. Są rozbawieni. Wracają z nad Zalewu Zegrzyńskiego. Rozpiera ich energia. Szukają zaczepki. Bardzo szybko dochodzi do słownej awantury między nowo przybyłymi a łomiankowcami. W ostatniej chwili udaje się ugasić spór. Wszyscy razem piją piwo. Około pierwszej trzydzieści w nocy już mocno pijani decydują się połączyć siły i dwoma samochodami jechać do Parku Młocińskiego. Chcą ukarać i rozpędzić bawiącą się tam młodzież. Na polanę z pełną prędkością wjeżdżają Fiatem sto dwadzieścia pięć P i Polonezem. Samochody mają włączone reflektory.
Pani wskaże miejsce, w którym stał wasz y, duży Fiat, którym przyjechaliście na łąkę.
To było tamto.
Ale głośniej proszę mówić.
To był tamten pal. Tamten. I on zjechał całkowicie ten samochód z górki.
Przy tamtym palu, na tak, w takiej pozycji, jak stoi ten Polonez, tak?
Nie.
W innej pozycji?
Nie. Samochód po prostu, jak my podjechaliśmy, z...
Mhm.
Marek chciał wje... ponieważ Marek chciał wjechać na plac, zjechał z górki. Nie mógł się wydostać.
Tutaj?
Kiedy pojawili się przy ognisku, przy którym bawili się maturzyści, było już niewiele osób. Po północy większość rozeszła się do domów. Wyskakują z samochodów z kijami bejsbolowymi i deskami. Jeden z nich ma nawet pałkę policyjną. Młodzież oświetlona reflektorami samochodów ucieka w kierunku krzewów i najbliższych drzew, by pod osłoną nocy przeczekać. Chowa się także Tomek Jaworski.
A te osoby, y, które były z panem, to znaczy Wojciewski, Szymańska, Kobus i pan. Czy coś zabieraliście z samochodu, jak wy, z samochodu, jak wysiedliście?
Kobus wziął bejsbola.
A Wojciewski?
Mógł wziąć, wziął, wziąć pałkę policyjną.
Też była w samochodzie?
Tak.
A pan brał jakiś przedmiot?
Z ogniska wziąłem taką, taki kij, który się pali.
Jeden z kolegów Tomka śpi pod wiatą przy ognisku. Atakowany przez bandytów budzi się. Jest mocno bity pałami. Chwilami traci świadomość. Utrata przytomności, alkohol i zaskoczenie powodują, że nie zapamiętuje nikogo z agresorów. Pobity chowa się w krzakach. Czeka, aż łomiankowcy odjadą.
Któryś krzyknął, że tam jeszcze jed, jeden jest.
Ktoś z tej grupy, która stała nad tym leżącym, tak?
Tak, tak, tak.
Puszczone wolno dziewczyny chowają się w kępie krzaków, w której skrył się Tomek Jaworski.
Tomek rzeczywiście był, oprócz tego, że ze bardzo dobrego domu, charakterologicznie był chłopcem dobrym, spokojnym. I on mimo tego wszystkiego zamieszania, jemu do głowy rzeczywiście nie przychodziły skutki, które już były w głowach tej grupy.
Mniej więcej w tym samym czasie agresorzy z baru na górce atakują stojącego przy drodze dojazdowej do parku Forda Transita. W środku jest dwoje ludzi nie mających nic wspólnego z ogniskiem i młodzieżą zgromadzoną wokół niego. Wybijają szyby, obijają deskami karoserię. Od kierowcy domagają się pieniędzy. Kobieta towarzysząca broniącemu się w samochodzie mężczyźnie ucieka. Kierowca wyrywa klucz do kół jednemu z napastników, odpala samochód i taranuje zajeżdżającego mu drogę Fiata sto dwadzieścia pięć P należącego do Marka Schmidta. Jak zeznał później kierowca Forda Transita, poczuł, że to była ostatnia szansa na ucieczkę. Kierowca zdewastowanym samochodem jedzie na najbliższą stację benzynową i powiadamia o napadzie policję. Jest godzina pierwsza pięćdziesiąt w nocy. Schmidt i Szymańska są wściekli. Mają zniszczony samochód. Tak naprawdę Fiat należy do matki mężczyzny. Szybko rodzi się plan, by złapać któregoś z maturzystów i zażądać za jego uwolnienie pieniędzy potrzebnych na remont Fiata. Agresorzy są przekonani, że mężczyzna z Transita jest związany z grupą maturzystów. Ruszają na polowanie. Tomek Jaworski schowany w krzakach gwiżdże. Chce w ten sposób porozumieć się z kolegami. Zamiast uciekać w coraz dalsze zarośla, tak jak to robią koleżanki, zdradza swoje miejsce pobytu.
Tomek gwizdnął i tym wydał na siebie wyrok śmierci, bo wcale nie jest wiadomo, czy oni by go tam znaleźli.
Nawoływany Tomek wychodzi z krzaków. Widząc to, dopada go Tomasz Kobus. Łamie na nim kij baseballowy. Przyprowadza Tomka bliżej światła ogniska. Wszyscy zaczynają go bić.
Tam któryś, chyba Kobus, powiedział, że, że jeszcze ktoś tam jest i on mówi, ja idę poszukać.
I wtedy wyprowadził Jaworskiego?
Tak.
Czyli rozumiem, że Tomek Jaworski został wyprowadzony z kępy krzaków dopiero po uderzeniu Forda Transita w pana Fiata, tak?
I to było te... Tak.
Nie wcześniej.
Tak, nie.
Tego pan jest pewien?
Tak.
Szymańska w tym czasie stoi przy zdemolowanym przez Transita samochodzie Schmidta. Kobus i Schmidt przyprowadzają Jaworskiego do samochodu. Kobus ściąga mu zegarek i zdejmuje adidasy. Wszyscy zbierają się przy samochodzie Schmidta. Polowanie zakończone. Co dalej zrobią z Tomkiem Jaworskim, mają zdecydować w barze na górce, do którego wracają. Tomek mocno krwawi.
Wsiadają do uszkodzonego Fiata sto dwadzieścia pięć B. Na przedzie Szymańska i Schmidt, z tyłu siedzą Wojcieski, Kobus, a w środku Jaworski. Dojeżdżają do baru. Monika Szymańska opatruje mocno krwawiącą głowę Tomka. Reszta porywaczy je kiełbaski w barze. Co kilka minut wychodzą i pytają Jaworskiego, czy na pewno nie zna kierowcy z Transita. Tomek zawsze mówi, że nie. Warto dodać, że w tym samym czasie około stu pięćdziesięciu metrów od baru policjanci legitymowali parę przyłapaną na przekroczeniu prędkości. Kontrola trwała prawie godzinę.
On sam wsiadł.
Wsiadł do bagażnika?
Tak, tak.
Szedł sam?
Tak, o własnych siłach.
Dobrowolnie? Nikt go nie prosił o to?
Nie.
To po co wsiadł do tego bagażnika?
To znaczy, bo obawialiśmy się tutaj policjantów. Tylko dlatego był w tym bagażniku, a tak to w ogóle nie było sensu.
Znaczy celem było schowanie go w bagażniku.
Tak, przed policjantami, bo tutaj policja kontrolowała samochód, ja nie wiem, z godzinę czasu.
Mhm.
I w końcu ten samochód został zabrany.
Po kilkudziesięciu minutach Schmidt, Szymańska, Wojcieski i Kobus decydują się zawieźć Jaworskiego do domu Szymańskiej. Tam mają zdecydować, w jaki sposób wyciągnąć pieniądze na remont samochodu od rodziny i znajomych Tomka.
Z tego, co ja tak się orientuję, że Rafał miał załatwiać z Moniką, żeby za Tomka dostać pieniądze.
Za Tomka?
Tak.
To znaczy okup za Tomka?
Tak, to, ale większość rozmowy to było już w domu, tam na, na Kondratowicza.
Ale od kogo miały być te pieniądze?
No nie, chyba od znajomych, rodziców, rodziny.
Tomek Jaworski nadal krwawi. Oprawcy każą mu iść do łazienki i obmyć się. Protestuje, bojąc się infekcji świeżych ran od uderzeń kijem baseballowym i deskami. Biją go ponownie. Szymańska krzyczy, by nie poplamili jej ściany w łazience. Szymańska dostaje od Tomka numery telefonów do jego rodziców i kolegów. Dzwoni do mamy Jaworskiego i pyta, czy Tomek jest w domu. Kiedy słyszy, że nie, pyta, czy nie pojechał na spotkanie Fordem Transitem. Dwa inne telefony do kolegów Tomek wykonuje sam. Ani razu w trakcie tych rozmów nie zdradził, w jakim stanie i w jakiej sytuacji się znajduje.
Ona odważa się o czwartej w nocy dzwonić do matki y, Tomka. Bo ten Tomek daje telefon, bo ona mówi, daj telefon matki, może matka będzie wiedziała, kto jest właścicielem tego Forda. On daje ten telefon. Ona dzwoni i z matką, bo potem matka zeznawała, zamienia kilka zdań. I on boi się krzyknąć.
Czwórka oprawców decyduje się na sen około drugiej trzydzieści. Krępują Tomkowi ręce i przywiązują do kaloryfera. Rano Wojcieski obcina mu włosy i bije policyjną pałką. Zastanawiają się, co dalej. Zdają sobie sprawę, że wśród numerów telefonów podanych przez Tomka jest jeden do wspólnego znajomego, i Kobusa, i Szymańskiej. Wtedy decydują o losie Jaworskiego. Ma zginąć. Przez znajomość z tym kolegą Tomek mógł ich zdemaskować, gdy odzyska wolność. Na to nie mogą sobie pozwolić. Lepiej zabić. Rano w sobotę na policji pojawia się mama Tomka Jaworskiego. Zgłasza zaginięcie syna. Decyzję o zamordowaniu Jaworskiego podejmuje Monika Szymańska, chociaż ona sama przed sądem temu zaprzecza.
Tomasz Kobus był cały czas podporządkowany Monice Szymańskiej w, w każdej, w każdej sprawie jakiejś życiowej, no. We wszystkim. On po prostu jej się słuchał, tak jak czasami dziecko się słucha matki.
Tym razem trójka, Szymańska, Kobus i Schmidt zaczynają rozdzielać role potrzebne do zamordowania Tomka Jaworskiego. Nie wtajemniczają w swoje plany Wojcieskiego, nie mają do niego zaufania. Kobus przywozi z działki nóż i szpadel, napełnia kanister benzyną. Na polecenie Szymańskiej kupują sznurek do skrępowania maturzysty.
Oprócz mnie na siedzeniu przednim siedział Schmidt, z tyłu siedział Jaworski i Kobus.
Mhm. A kiedy tu przyjechaliście?
Wieczorem.
Którego dnia?
Wieczorem, jaki to jest dzień. Następnego dnia po... tak.
Następnego dnia po tych zdarzeniach w parku, tak?
Znaczy następnego wieczoru po zdarzeniu.
Czyli w sobotę wieczorem. Mhm. czternastego czerwca, tak? A o której?
Być może.
Która mogła być godzina mniej więcej?
Było dosyć późno, ponieważ akurat były zakłócenia.
Mhm.
Znaczy, to co wiem, nie wiem, czy to jest możliwość sprawdzenia, ponieważ na kanale Plus był żużel.
Mhm. Mhm.
I Schmidt oglądał, znaczy starał się oglądać, ponieważ były zakłócenia.
Znaczy jak się skończył ten żużel, wyjechaliście?
Nie, w trakcie, pod koniec już, pod koniec już.
W trakcie tych... tych...
Bo w końcu po prostu doszedł do wniosku, że bez sensu jest to oglądać, bo i tak nic nie widać.
Mhm.
I...
Mhm. A kto y, przyprowadził tu samochód? Bo pani prowadziła samochód.
Tak.
Kto podjął decyzję, że właśnie tu przyjedziecie?
Nie wiem, w ogóle gdy wychodziliśmy z domu, decyzja była, że podjedziemy na Młociny i zostawimy go tam.
Mhm. Kto tak powiedział?
Znaczy przynajmniej ja chciałam się tego chłopaka pozbyć z domu.
Mhm. Ale od kogo wyszła propozycja, że wychodzicie z domu i go wywozicie z domu? No pozbywacie go się z domu.
Ponieważ ja już im wcześniej zaczęłam krzyczeć, że ja go nie chcę w domu, mnie to nie interesuje, mam to wszystko w wielkim poważaniu.
Mhm. Mhm.
Wojcieski, wyłączony z przygotowań do morderstwa, zaczyna coś przeczuwać. Dzieli się domysłami ze swoją dziewczyną przez telefon. Robi to zaraz po wyjeździe z domu Szymańskiej, Kobusa i Schmidta z Tomkiem Jaworskim. Z domu Szymańskiej wychodzą około dwudziestej drugiej. Zakrywają zakrwawioną głowę Tomka kapturem, by nikt go nie widział. Z tyłu ma skrępowane ręce. Samochód prowadzi Szymańska. Jest ciemno. Pada deszcz. Szymańska doskonale wie, gdzie ma jechać. Wcześniej wielokrotnie była nad kanałem Żerańskim. Chwali się, że policja nigdy nie znajdzie tu Tomka, bo będą szukali poza Warszawą.
Powiedz, z której strony przyjechaliście, jakim samochodem i kto przyjechał?
Przyjechaliśmy z lewej strony mojej, z lewej mojej strony.
Głośniej tylko mów. Mhm.
Ja, Szymańska, Schmidt i Jaworski.
Samochodem czyim?
Szymańskiej.
Białym Fiatem, tak?
Tak.
Mhm. I gdzie ten samochód zatrzymaliście?
Tak gdzieś, po, gdzieś, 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 gdzieś w tym miejscu.
Tomasz Kobus na polecenie Szymańskiej wyjmuje z bagażnika szpadel i idzie do lasu. Kopie dół dla Tomka.
Kobus wysiadł z samochodu.
Kobus wysiadł z samochodu, a pan w samochodzie został, Jaworski i Szymańska, tak?
Tak. Zostałem z Jawor... Tak.
I co Kobus robił?
Poszedł tutaj w tą stronę.
Czy miał coś w ręku?
Miał w ręku... Chyba, bo ja wtedy, wtedy tego nie widziałem, ale najprawdopodobniej miał wtedy już łopatę.
Po kilkunastu minutach przychodzi prosić o pomoc Schmidta. Szymańska zostaje w samochodzie z Jaworskim, dając mu nadzieję, że go wypuszczą. Po czterdziestu minutach kopania dołu Kobus wrócił do samochodu. Szymańska zdecydowała, że śmiertelne ciosy nożem zada Tomkowi właśnie Tomasz Kobus.
Nie miał szans uciec już tam. I wtedy nawet prosił dobicie. Tam już nie miał szans uciec. A natomiast miał przez cały szereg tych zdarzeń szansę krzyknąć, ratować się. W ogóle nie zrobił. Z jednej strony był pobity, a z drugiej strony miał charakter taki, jaki miał.
Schmidt dał mu schowany wcześniej nóż myśliwski. Mężczyźni zaprowadzają Tomka do lasu w pobliżu świeżego dołu. Kobus zadaje mu cztery ciosy w serce. Szymańska przyniosła z samochodu kanister z benzyną. Tomek jeszcze charczał. Na pytanie Kobusa, co to znaczy, Szymańska mówi, że po nożu to tak zawsze. Po kilku minutach położyła nogę na klatce piersiowej Tomka, sprawdzając w ten sposób, czy jeszcze żyje. Poleciła Schmidtowi i Kobusowi wciągnięcie martwego Tomka do wykopanego dołu.
Przed oblaniem ciała Tomka Jaworskiego benzyną Szymańska zażyczyła sobie, by ściągnięto z niego jej rzeczy, klapki i bluzę dresową.
Kobuz powiedział, żebym ja podpalił, a w tym momencie mi wszystko wypadło z rąk i wróciłem do samochodu i zapalniczka i
Znaczy wszystko, to znaczy co? Ale to wyjął pan zapalniczkę?
nie wiem, czy dał mi ją Kobuz, czy, czy, czy ją wyjąłem z kieszeni,
Mhm. A dlaczego panu wypadło z rąk?
bo mimo wszystko nie chciałem tego zrobić.
Po nieudanej próbie podpalenia Tomka Jaworskiego przez Schmidta, Monika Szymańska przestraszyła się dymu i poleciła ugasić ogień. Zasypują dół i maskują gałęziami. Wracając do domu, kupują wódkę. Rano szesnastego czerwca pijany jeszcze Schmidt powiedział Wojcieskiemu, że zabili Tomka. Wojcieski przestraszony ponownie zatelefonował do swojej dziewczyny. Ta powiedziała mu, że w jego mieszkaniu policja przeprowadziła rewizję. Cała czwórka cały czas mieszkała w domu Szymańskiej. Po tym telefonie wszyscy zaczynają się bać. Wrzucają nóż do kanału Żerańskiego. Ukrywają szpadel i ubrania, w których dokonali zbrodni. Jeszcze tego samego dnia, szesnastego czerwca, za namową bliskich, Wojcieski zgłasza się na policję i opowiada o całym zdarzeniu. Dzień później Robert Wojcieski przestał wreszcie opowiadać bajki policji i wskazał mieszkanie Szymańskiej, w którym był przetrzymywany Jaworski, a w którym nadal przebywa cała trójka morderców. Po kilku godzinach obserwacji wszyscy zostają zatrzymani. Mimo pośpiesznych zabiegów czyszczenia mieszkania, policjanci bardzo szybko trafiają na ślady obecności tam Tomka Jaworskiego. dziewiętnastego czerwca Marek Schmidt przekazał policjantom informację o ukryciu zwłok Tomka. Co ciekawe, poprosił przesłuchującego go policjanta, by te informacje zostawił tylko dla siebie. Mówił mu to w pełnym zaufaniu, że ten nie powie o tym nikomu. Po tej rozmowie Schmidt zaczął współpracować z policją i prokuraturą i wskazywać na kolejne ślady zbrodni. dwudziestego czerwca zdradził miejsce wyrzucenia noża, którym zamordowali Tomka Jaworskiego.
Myślę, że u wszystkich największe negatywne emocje wywoływała Szymańska. Szymańska z tym swoim złym, bezczelnym spojrzeniem modliszki, tak bym powiedział.
Zdaniem ekspertów medycznych wszystkie rany zadane Tomkowi miały charakter śmiertelny. W takim przypadku pomoc medyczna przy tak poważnych uszkodzeniach mięśnia sercowego nie dałaby efektu. Tomek umierał kilka minut. Marek Schmidt. Sąd Okręgowy w Warszawie skazał go na dwadzieścia pięć lat więzienia. Monika Szymańska. Sąd Okręgowy w Warszawie skazał ją na dożywotnie więzienie. Tomasz Kobus. Sąd Okręgowy skazał go na dożywotnie więzienie.